Dajmy się w jedną walkę, ponieważ muszę wam coś pokazać. A mianowicie zaatakujmy piorunem, a Frog... Wow, nie musiał nawet wykończyć tej żaby. <laughs> No nie no, to się nazywa dopiero cynizm. Ten boa jest dość, no, jak widzicie, nie obchodzą go kompanii czy coś. W każdym razie 60G. No dobra, miałem wam coś pokazać, ale wybaczcie, dobrze. Mamy Masamune. Pasuje na nikogo i ja tak zero? Nie no. Uff. Tu myślałem, że... Wow, to było mocne. Myślałem, że kombinacja LR pozwoli nam uciec z walki. Bezskutecznie. Jak się zapewne domyślacie, nie mam nic do powiedzenia, ponieważ, no, tych przeciwników, a także naszego nowego kompana Froga widzieliśmy już. A po prostu nie wiem dlaczego, ale walki nie wycinam. To też. Kurna, zostanie tak jak jest. Ech. Domyślałem się, że żabki mają 150 HP. Idziemy i szybko, dobra. Teraz wypocznijmy może. Nie w kawiarni. Gdzie tu jest hotel jakiś? Dom taty. Zapomnijmy o tym. Kimś. Sklep. Zobaczmy, czy coś... A no tak. Na śmierć zapomniałem, że Frog potrzebuje ekwipunku. Dobra już. Ten jego biedny żelazny mieczk. <laughs> W każdym razie pozostało nam udać się do jedynej lokacji, której jeszcze nie zwiedziliśmy. Nazywa się ona Jaskinia Magii. Jak widzicie, nigdzie nie prowadzi. Widać, w rogu uaktywniło się jakieś wspomnienie. Ach. Hej. To Cyrus, uciekajmy. Chyba wracamy znowu do tej historii Cyrus Glenn. Dzięki, Cyrusie. Glenn, są w życiu takie chwile, kiedy mężczyzna musi grać twardziela. Ale rany są bolesne. Mięczak z ciebie, Glenn. Cyrus potrafi walić prawdę prosto między oczy. Hej Glenn, pomyślałem sobie, że zostanę rycerzem. Wiedziałem, że się zapiszesz, będziesz wspaniałym wojownikiem. A może pójdziesz ze mną, co? Nie sądzę, żebym dał radę. Dlaczego? Władasz mieczem lepiej ode mnie. No nie wiem, chyba bym nie potrafił naprawdę kogoś zranić. Wracam do tej scenki z Magusem Ozim i Glennem. A więc jednak, widzicie to? Tak więc Frog to tak naprawdę Glenn i w ten także sposób dostał medal bohatera i pewnie dlatego ciągle siedział w tej swojej kryjówce, ale przedtem służył królowej pewnie medal bohatera. No cóż, ale nie ma co gdybać. Podaj mi Masamune. Nie ma co gdybać, podaj po prostu Frogowi jego miecz Masamune. Zwę się Glenn. Nadziei i marzenia Cyrusa. Teraz z pomocą Masamune. Honor odzyskam, Magusa pokonując. Tak jest.
Jau! Nie, nieźle. No widać, że Frogo zyskał motywację i dobrze. <laughs> Jej! Nie chciałbym walczyć z nim w takim stanie. No dobra, więc Frog wreszcie ma na sobie Masamune. Widzimy, na ile go to wzmocniło. I czas spotkać kolejnego z rodziny nietoperzy, wampirów. A także spotykamy gremliny, czyli takie szczury przeszłości. Jak widać, Frog nie zdziała tutaj wiele. Tak, magia na gremliny działa po prostu dużo lepiej niż ataki fizyczne. Zresztą widać. 200G. Czy to była magia? Słyszałem, że teraz jedynie czarnoksiężnicy używać jej mogą. Udajcie się na koniec czasu, a także będziecie mogli używać magii. Dobra rada, więc zanim zrobimy coś więcej, udam się tylko na koniec czasu i zaraz wracam.